Dlaczego zawsze musisz mnie tak kontrolować i krytykować? Kole piję jakby co. Chcesz powąchać? A tak między Bogiem a prawdą to przez ciebie sięgam po alkohol. Żeby zapomnieć o wszystkich problemach, które mi sprawiasz. Ale to nie jest moja wina, że ty pijesz. Ty sam sięgasz po alkohol, bo nie radzisz sobie z problemami. Ty naprawdę nie rozumiesz? Twój ciągły hejt i krytyka mojej osoby sprawiają, że czuję się beznadziejny. I żeby to przetrwać, muszę przez ciebie pić. Chcę tylko, żebyś był zdrowy i szczęśliwy. A alkohol na pewno nie jest rozwiązaniem. Zrozum, że ty potrzebujesz pomocy. I widzisz? A, ale widzisz, znowu mnie atakujesz. I to przez ciebie czuję się tak źle, że muszę sięgać po ten alkohol. Gdybyś była bardziej wyrozumiała, to ja nie musiałbym tego robić. Musisz wziąć odpowiedzialność za swoje czyny i decyzje, zamiast zrzucać winę na mnie. Ty potrzebujesz pomocy, a ja chcę ci pomóc. Po, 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 poczekaj, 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 kurwa, bo ty nadal czegoś nie rozumiesz. Gdybyś była lepszą żoną, to nie musiałbym sięgać po alkohol. To przez ciebie piję.